Dzień dobry, widzowie. Po drugim filmie byliście sporo wyświetleń. Naprawdę lubię, że byliście już 99, za chwilę będzie 100. Tak myślę. Jak nie, no to może jutro. Miał być drugi film, no to będzie drugi film. Okej? No. Czyli już pokazuję twarz. Trochę jestem gruba, ale to nieważne. Widzicie? To ja. Dobra, czyli powracam do filmu. Pod poprzednią częścią bomba atomowa zniszczyła prawie wszystkich. I właśnie tu leży. No się usuwam.
Naprawdę przecież ciemno.
Jeden. Kurczę no. O. Jak widzisz, wszyscy zginęli. Ale przecież nie wszyscy. Oni leżą, no bo są nieprzytomni. Właśnie jeden z nich to był zielony. On przeżył katastrofę. <coughs> No dobra. Jak widzicie, okazało się, że był razem z nieznajomym dla mnie krajem. I też zaczął się budować. Pierwszy żołnierz w ogóle jesteś w piżamie. Może będziemy spać, ale to nieważne. Ten żołnierz akurat był... Znał się na medykowaniu, a więc leczył kolejnego i przyszedł. Więcej już się nie dało. Tylko udało się jeszcze dwóch uleczyć.
Kochani, promocja. Zadzwoń w ciągu 10 sekund, a do za darmo już.
Ok? Dobrze, wszystko tutaj jest. No to niego jakoś się nie ustawia, nieważne. Dobra. Ta grupa przeżyła, to jeszcze budowała. Pierwsze rzeczy, które były ich postępem, to oczywiście namioty. Widzicie? <coughs> Sorry. Będę mówił głośniej, no bo może mnie nie słyszycie. Jak po wybuchu nie pokazałem, że jeszcze wieża eksplodowała, no bo miała w sobie bomby. I to ona. Z grup, które przeżyły, to nie byli tylko zieloni. Żółci też przeżyli.
To oni. Kolejny się znam tylko trzech. Nikt. Tylko jedna osoba zna się na metykowaniu. I zaczęła się mini wojna secesyjna. O część Stanów Zjednoczonych, która się zaczęła już nawet przed tą walką pierwszą. Wcześniejsza to była w roku 1892, a ta zaczęła się w 1000, a to się zaczęło w roku 1899 roku. Tak by liczyć chwilę. Policzę sobie. Ej, nieważne. Dobrze. To na pewno kilka lat temu. Ale niektóre rzeczy naprawdę były już z dawnych lat. Na przykład ustawili to.
Zaprzestań, przyjacielu, bo czujemy się nieswojo.
Oj, tam nie swojo. On jest jak te pszczoły, próbuje nam coś przekazać, bo pszczoły mówią tańce.
No i
Przyjaciel Robin myśli, że jest pszczołą?
wtedy oni też myślą, że atakują.
Nie mamy bladego pojęcia.
Myślą, że będą atakować ich.
Widać marny.
Ale wszystko się odwróciło. Oni jednak pierwsi zaatakowali. Oni wyznali pierwsze granaty. Oni zaatakowali
Się, że próbuje do nas przemówić międzynarodowym językiem
żółtymi.
Z tego co widzę, zdecydowanie nie jest to jego ojczysty język.
No. Dobra, zieloni też. Od razu zareagowali na pojawienie się kilku żółtych i białych. Od razu atakowali. Pierwsze postrzały nie były zbyt dobre. No tam wam była mama.
Bekon, jajka, tosty, placki ziemniaczane.
No jak widzicie, to wszystko. Zaczęła się wojna. Żółci naprawdę mocno atakowali. To przez to, że mieli bazukę. Zwalił wszystko prawie.
Ale przyszła skrzynka.
I wtedy...
Czyli miłośnikami
Bo to cudny kraj.
Już. A więc oni też od razu zareagowali na to. Bombard ich reszty, no bo to nie była cała armia. Oni się spotkali na wyspie, ale w USA też mieli drugą bazę. Tak to wygląda. I jak widzicie, to całe pole bitwy. Jak coś, to oni też mieli asa w rękawie. Od razu spuszcza się pociski. Ale niestety wszystkie pociski poszły na marne. A to jest mój młodszy brat. Pokazuję, jak poza triki sobie ogląda telewizję. No dobra. Ale okazało się, że mieli żółci też asa w rękawie kolejnego. Ale niebiescy też.
Pewności siebie brak.
Mieli
Co to za garniak? Przecież to nie twój styl. Chcesz zawrócić dziewczynę?
atak 5 bomb w jedno miejsce.
Błagam cię, przecież bierzemy ją na sushi. Nikomu nic złego nie zrobią, proszę cię.
No i po prostu to tylko atakują. Atakowali się i atakowali, atakowali. Wtedy takie pytanie.
Tam!
Właśnie, Bartek, przestań. Właśnie, co się stanie? Jak będzie jeden tak... Przepraszam za to. To mój młodszy brat. Bartek, możesz przestać. Przepraszam za to, ale zobaczcie. Powstał ten. Tylko ten żył. Tutaj. A został też taki sam tu. Do który wygra? Niestety nikt tu nie wygrał. Ale miał szansę. On też się znał na medykowaniu. No i się uleczył. I tak zakończyła się historia ostatnich żyjących oddziałów. Ale nie u tych. Oczywiście, że to były jakieś inne, no bo to wygrało bitwę o Stany Zjednoczone, ten kraj. No to Jak widzicie, wygrali. I to koniec. Ale historia tak nie będzie. Będzie sporo części. Z tego nawet może być 100. A lajkujcie, subskrybujcie. Proszę, naprawdę chcę, żeby lajkowaliście moje filmy. Na tym mi naprawdę zależy. No to pa! Pa, pa! No to
Ty ja! Papa!
nie, no teraz powiedz. No teraz. Dawaj.